Ale to się medyka.
Twojego konta pasy.
Co? Odpaliłem. Czekaj, bo ustawiam. Na razie sobie ogarniam bitrate, żebym sobie wchodził na mapki i żeby mi klatek nie gubiło. Na razie spoko.
Ej, weź mi, to mi daj. Słyszysz?
Co?
Podaj mi login i hasło do twojego konta na YouTubie, ja to połączę ten tip donation z twoim kontem na YouTubie. I od razu będzie ustawione wszystko pod, wiesz, ostatnie suby to, to co ci ja wysłałem, to będą moje ostatnie suby.
Czekaj, ubiję E dwa.
No i chyba
Co ty wujczysz?
Małpa W P czy Interia, czy co ty masz?
Eee, zaraz ci powiem.
O, małe złoto, otrzymał co tu jeszcze małe złoto.
C T H C.